Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie opowiem Wam, dlaczego moim zdaniem nie warto waporyzować przez lód. Ok, słowo wstępu. O co chodzi z lodem? Są bonga, takie z tych modeli typowo do palenia, jak na przykład takie, które posiadają przewężenie na kostki lodu. Pozwala to na wrzucenie tutaj kostek lodu, no i wtedy dym, który przez nie przelatuje, schładza się, ale przede wszystkim zmniejsza swoją objętość, no bo gazy zmniejszają objętość pod wpływem zimna, a, a potem w płucach ją rozszerza, czyli możecie wdychać go więcej, no a potem jest, a wiadomo, większe, większe uderzenie tego dymu. No i tak jak w przypadku palenia, to się, to się całkiem sprawdza, tak moim zdaniem w przypadku waporyzacji nie ma to sensu. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że para z waporyzatora, kiedy korzystacie z bonga, nawet jeśli nie ma ono w środku ani wody, ani lodu, a no to jest już odpowiednio schłodzona, nie trzeba tutaj żadnych dodatkowych wynalazków, jak kostki lodu. Przede wszystkim chodzi o to, że para ma inny skład biochemiczny niż dym, ponieważ w odróżnieniu od dymu, który składa się przede wszystkim z substancji smolistych, para składa się przede wszystkim z substancji aktywnych, czyli z kanabinoidów. No, a niska temperatura powoduje kondensację, czyli po prostu to, że ta mm, ciepła para kondensuje się na chłodniejszych powierzchniach, czyli będzie się po prostu ona osadzała wam tutaj, tam gdzie jest lód, a no i nie będziecie w ten sposób w stanie przyswoić wszystkich tych substancji, które się osadzą, czyli krótko mówiąc, będziecie przyswajali mniej substancji aktywnych, niż byście przyswajali bez tego lodu. A w połączeniu z tym, że tej pary de facto nie trzeba aż tym lodem schładzać, no to moim zdaniem jest to kompletnie bez sensu.